Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.7.2 moda, który się nazywa Haribote Aircraft, znany również przedtem kiedyś tam jako Zeppelin Mod. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać tego moda z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty. I możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft albo według kategorii lub alfabetycznie. I po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. No i teraz sobie pobierzemy i właśnie Aircraft, kiedyś tam Zeppelin Mod, pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę widzimy, że jesteśmy na japońskim forum Minecrafta. No i tutaj jest dużo różnych rzeczy nieodczytywalnych przez większość z nas. Może niektórzy potrafią, ale jest wyraźnie napisane Haribote Aircraft. Zatem tutaj pod tym obrazkiem jest jeszcze jakiś tam filmik, który na pewno warto obejrzeć. I jeszcze pod tym filmikiem troszeczkę jest coś takiego. Przypuszczam, że to jest napisane show, jak to zwykle bywa. No i na te krzaczki właśnie naciskamy tu i zjeżdżamy sobie w dół. I jest popisane, popisane i jest Minecraft 1.7.2 plus Minecraft Forge 1.7.2. I nas właśnie ta sekcja interesuje. I jak widzicie, jest tutaj jedno niebieskie podkreślony link, jeden niebieski podkreślony link i oczywiście na ten właśnie link klikamy i stąd pobieramy moda. Także tutaj stąd właśnie pobieramy moda. No i jak mamy pobrany, możemy zainstalować. I do zainstalowania oprócz tego pliku, który pobraliśmy, są potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję 1.7.2. Jeżeli nie macie zainstalowanego Forge'a na wersję 1.7.2, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty 189. A jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty 346. A potem wróćcie do filmiku 189 i zainstalujcie Forge'a na wersję 1.7.2. I uwaga, w filmiku 189 ja instaluję Forge'a z końcówką 968, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo, jak pokazuję w filmiku, wersję rekomendowaną. W tej chwili wersja rekomendowana ma numer końcówki 1060 i właśnie na taką wersję rekomendowaną będę instalować tego moda.
Ok, co robimy, żeby zainstalować? Wchodzimy do folderu %appdata% przez roaming i wynajdujemy folder .minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję 1.7.2 i ten folder .minecraft kopiujemy sobie gdzieś, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się nie udała instalacja. Jak mamy już skopiowane, to możemy przystąpić do instalacji właściwej. I co robimy? Wchodzimy do folderu .minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy aircraft mod do folderu mods. Mamy tutaj, możemy zamknąć, jest zainstalowane. Wchodzimy do Minecrafta, żeby sprawdzić, czy działa. Coś mi tu burczy, co się dzieje z tym komputerem? Halo, halo. Mam nadzieję, że nie słyszycie tego, że coś tu burczy. Jak widzicie, mam Forge'a z końcówką 1060. Tutaj również jest to pokazane. Klikamy play i czekamy na to, Boże, na to, co się stanie. Matko Boska, co ja chciałam powiedzieć. Aż się uruchomi. Nie, bo zaczytałam się, co tam było przez chwilę widoczne napisane i muszę sobie zobaczyć, co tam jest napisane, jakieś nowości, ciekawostki ze świata Minecraft. No, jeszcze troszeczkę. Jeszcze, jeszcze. I mamy, wchodzimy do mods i szukamy Haribote Aircraft Mod. Haribote jest. Haribote Aircraft Mod. Mamy, możemy wejść do trybu jednoosobowego i wybieramy sobie nasz świat i gramy w naszym wybranym świecie. Ja już kiedyś przedstawiałam tego moda na wersję 1.6.4 i dlatego nie będę się tutaj za dużo rozwodziła na ten temat, tylko co trzeba zrobić? Trzeba sobie zrobić platformę, która będzie naszym czymkolwiek. Oczywiście możecie sobie to zrobić na przykład w kształcie statku kosmicznego albo w kształcie samolotu, albo w czegokolwiek. Ja sobie tutaj robię taką właśnie platformę wiszącą, jak widzicie. I tutaj sobie, oczywiście nie tutaj, fajnie, fajnie, fajnie. To sobie tutaj postawimy schodek.
Hops. Ok, i będziemy mogli tutaj wchodzić. I teraz tak, co nam daje ten mod? Ten mod nam daje jeden przedmiot i on gdzieś tutaj jest. Zaraz go znajdziemy. Jest tutaj. Pixies się to nazywa, nie wiem dlaczego tak akurat, ale widocznie coś to znaczy. I jak trzymam nad tym strzałkę i klikam R, to jest pokazane, jak to się robi. Do najtańszych rzeczy nie należy, ale również nie należy do najdroższych. Także, a zwłaszcza, że potem można robić to, co można, to się bardzo przydaje. Ok, czyli taki Pixies się robi właśnie w ten sposób. Kompas wiadomo, tak się robi. Trochę dwa diamenty, blok złota i trzy obsydiany. No, proste w sumie jest do zrobienia. Ok, weźmy sobie taki Pixies i postawmy sobie ten Pixies tu. Nie postawimy? Teraz postawimy. I mamy sobie ten Pixies. Teraz możemy na niego kliknąć prawym przyciskiem myszy i proszę bardzo, siedzimy sobie, siedzimy sobie na naszym statku latającym. Ok. I teraz jak będziemy używać klawiatury numerycznej i tutaj jest tak, że wchodzimy w sterowanie i szukamy sobie, szukamy, szukamy. Jeszcze sobie zjeżdżamy w dół i tutaj jest Haribote Aircraft. I tutaj mamy także do tyłu trójką. Tutaj kamera, można kamerę użyć. Jeżeli chcemy w dół, to niestety musimy, tutaj mamy konflikt jakiś, bo ja mam Vaila Mod tutaj i tutaj się konfliktuje z Vaila Mod. A zatem sobie zmienimy Vaila Mod na tutaj dajmy przecinek, tutaj dajmy apostrof i teraz już nie będzie żadnego problemu. Tutaj już nic nie mam czerwonego właśnie przy tym modzie. Zatem robimy gotowe, gotowe, powrót do gry. I teraz tak, jeżeli klikniemy na ósemkę, to się wzniesiemy w górę, na klawiaturze numerycznej oczywiście. I lecimy sobie, dopóki nie staniemy piątką. 5, stoimy. Ok, jeżeli chcemy do przodu, to jedynką. Dopóki nie staniemy piątką. Ok, do tyłu dwójką. Nie, na dół dwójką. Dopóki nie staniemy piątką. To do tyłu będzie trójką. Tak, trójką do tyłu, dopóki nie staniemy piątką. A jeżeli chcemy szybko, na przykład do przodu szybko, to 2 razy jedynkę. Tik, tik. I proszę bardzo, już szybciej. I tak coraz szybciej. Ła, się wbiłam w drzewo, czyli trójką możemy wyjechać stąd i zatrzymujemy piątką. No i tak siódemkę jak nadusimy, to się obracamy w jedną stronę, dopóki nie nadusimy piątką. Piątką wszystko właśnie jakby zatrzymujemy. Dziewiątką w drugą stronę się obracamy Dopóki nie nadusimy piątki, czwórką w bok jeden, dopóki nie nadusimy piątki i szóstką w bok drugi, dopóki nie nadusimy piątki. No bardzo proste. No i teraz, żeby sobie opaść, to robimy dwójkę i sobie spadamy na ziemię. I wychodzimy oczywiście, klikamy na to prawym przyciskiem myszy i możemy sobie już opuścić nasz latający spodek. Czyli jak widzicie, mod działa. Można wykombinować sobie całe latające wyspy, przemieszczać się z domkiem wraz i w ogóle, w ogóle. Także tutaj wyobraźnia może Wam podpowiedzieć dużo ciekawych rzeczy. Także uważam, że ten mod jest całkiem sympatyczny. Można sobie nawet taką właśnie platformę tylko po to, żeby ściąć te drzewa na przykład zrobić. Okej, dobra, to ja kończę, bo jak widzicie, mod działa, się nie crashuje i tak dalej. Ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oczywiście oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg.pl i oczywiście lajkujcie i subskrybujcie kanał. Żegnam się z Wami, pa, pa, trzymajcie się.
L L L L L L L.